Każdy z nas ma lepsze i gorsze inwestycje. Z tych gorszych niektóre pamięta się bardzo długo i najważniejsze, żeby wyciągnąć z nich jakąś lekcję na przyszłość. Ja dzisiaj opowiem o jednej ze swoich porażek inwestycyjnych, którą niedawno sprzedałem i pomówimy też o kilku informacjach z polskiej giełdy, które otrzymaliśmy w ostatnim czasie. Będzie między innymi o Dekorze, X T B, Dino i jeszcze kilku innych spółkach. No więc zaczynamy, a zaczniemy sobie o czymś, co na polskiej giełdzie zdarza się nieczęsto. Jakiś czas temu spółka Synektik ogłosiła plany na wydzielenie spółki zależnej. I ja lubię takie smaczki, bo na polskiej giełdzie one albo się nie zdarzają, albo są pojedynczymi przypadkami. No i we wtorek, dwudziestego maja, otrzymaliśmy kolejny smaczek, który jest rzadkością w polskich realiach. Spółka Dino ogłosiła chęć splitu akcji w stosunku jeden do dziesięciu. Dla tych, którzy nie wiedzą, będzie to podział jednej akcji Dino na dziesięć mniejszych. Nie zmienia to wartości inwestycji, te dziesięć akcji dalej będzie tyle samo warte, a robi się to dlatego, żeby na przykład zwiększyć dostępność akcji dla inwestorów. Podjęcie uchwały przez spółkę jest właśnie przede wszystkim motywowane zwiększeniem płynności obrotu akcjami spółki oraz zwiększeniem dostępności akcji spółki dla inwestorów indywidualnych. Bardzo cieszę się, że na G P W takie rzeczy się zaczynają pojawiać coraz częściej. Pewnie niektórzy życzyliby sobie jakiegoś splitu na akcjach na przykład L P P, który na dzień dzisiejszy kosztuje około szesnastu tysięcy złotych za jedną tylko akcję, ale warto pamiętać, że u partnera odcinka, czyli X T B, jest możliwość inwestycji ułamkowych, a więc zamiast kupować taką akcję za szesnaście tysięcy, nie musisz mieć wcale szesnastu tysięcy. Można po prostu kupić jej część. To też ułatwia inwestowanie w takie spółki, gdzie o splitach się nie myśli. Na przykład w L P P raczej nie myśli się, bo już dawno by to pewnie zrobiono. Od razu wspomnę, że konto w X T B warto posiadać, bo inwestować można tam bez prowizji do obrotu miesięcznego w wysokości stu tysięcy euro, a zakładając konto z kodem Finansowa T V uzyskacie dostęp do kursu dla początkujących, więc myślę, że warto wpisać po prostu przy rejestracji darmowy kod Finansowa T V. A idąc dalej, to problemy może mieć spółka Decora, bo przyczepił się do niej U O K I K. Według Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów Decora miała ustalać sobie ceny i dzielić rynek hurtowy w odniesieniu do swoich flagowych produktów, czyli paneli, podkładów, listew, e, profili podłogowych i pewnie jeszcze innych kilku rzeczy, których nie wymieniłem. Zarzuty brzmią poważnie i jeśli się potwierdzą, spółka może zapłacić karę sięgającą nawet do dziesięciu procent rocznego obrotu. Spółka ocenia, że postępowanie jest nieuzasadnione i zamierza kwestionować stanowisko prezesa U O K I K.
Lepszy humor natomiast mogą mieć akcjonariusze X T B. Po ogłoszeniu w poniedziałek dziewiętnastego maja A B B główny akcjonariusz Investment Group sprzedał ponad dziewięć milionów czterysta tysięcy akcji, stanowiących aż osiem procent głosów, przy czym dalej pozostanie w posiadaniu prawie trzydziestu sześciu procent akcji. Akcje sprzedane zostały po siedemdziesiąt osiem złotych za sztukę z dyskontem niespełna osiem procent i rozeszły się jak ciepłe bułeczki. To, o czym się powszechnie mówiło od dawna, w końcu nastąpiło, ale okazji do zakupu przecenionych akcji nie było. Tak jak bywało to w przeszłości, bo cena na otwarciu wyniosła osiemdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt groszy we wtorek, a wtorkową sesję akcje X T B zakończyły z ceną blisko osiemdziesięciu czterech złotych za akcję, więc no niestety, ale promocji nie było. W przypadku wcześniejszych A B B akcje potrafiły obsunąć się na otwarciu sesji po ogłoszeniu tego A B B o blisko nawet dziesięć procent, a ja sam liczyłem na większy spadek i możliwość dokupienia, czego finalnie nie zrobiłem niestety i też mogę tylko żałować, a jesteśmy jeszcze przed odcięciem dywidendy. Widać, że akcjonariat spółki jest już przyzwyczajony i akcji nie oddawał w panice, a teraz tylko czekać, aż spółka trafi do WIG u dwadzieścia, no i pewnie pytaniem otwartym pozostaje, czy jeszcze w tym roku wycena akcji przebije barierę stu złotych za sztukę, bo myślę, że większość zgadza się, że w końcu do tego dojdzie. Jeśli już o A B B mowa, to takie też mieliśmy w spółce Murapol, który jest deweloperem, gdzie większościowy akcjonariusz sprzedał dwadzieścia procent akcji za trzysta dziesięć milionów złotych. Cena to trzydzieści osiem złotych za sztukę. No i co ciekawe, w tym przypadku liczba sprzedanych akcji została zwiększona z piętnastu procent do dwudziestu procent ze względu na popyt na te akcje, więc całkiem przyjemnie. A kolejna sprawa to spółka Rainbow Tours, czyli jeden z największych polskich tour operatorów, który ogłosił przejęcie siedemdziesięciu procent udziałów w rumuńskim biurze podróży Paralea czterdzieści pięć, jednego z czołowych marek turystycznych w Rumunii. Umowa przedwstępna została podpisana piętnastego maja, a finalizacja ma nastąpić na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Celem przejęcia jest umocnienie pozycji Rainbow Tours na dynamicznie rozwijającym się rynku rumuńskim, gdzie rośnie zainteresowanie zagranicznymi wyjazdami zorganizowanymi. Paralea czterdzieści pięć obsługuje rocznie ponad sto tysięcy klientów, oferując wyjazdy między innymi do Turcji, Grecji czy Hiszpanii, a transakcja wpisuje się w strategię międzynarodowego rozwoju Rainbow Tours, które już działa między innymi w Czechach, na Słowacji, Litwie czy Ukrainie i jest to kolejna inwestycja po zakupie hotelu na wyspie Kos. Ciekaw jestem, czy wyniki, które notuje spółka w ostatnich kwartałach, są do utrzymania w dłuższym terminie, ale obecnie otoczenie rynkowe po prostu zdecydowanie sprzyja spółce, no i przede wszystkim warto trzymać kciuki za polskie spółki, które próbują ekspansji na zagraniczne rynki.
No i muszę przyznać, że takie spółki lubię, więc zacznę sobie Rainbow Tours obserwować. Gorzej natomiast radzi sobie Pepco i rozważa sprzedaż brytyjskiej sieci sklepów Poundland, która zmaga się z poważnymi problemami finansowymi i mimo przychodów na poziomie dwóch miliardów euro w ostatnim roku obrotowym, zysk operacyjny spadł o ponad sześćdziesiąt procent, a Pepco dokonało odpisu wartości aktywów Poundland w wysokości siedmiuset siedemdziesięciu pięciu milionów euro. Dodatkowo problemy sieci pogłębiły zmiany podatkowe w Wielkiej Brytanii oraz rosnące koszty operacyjne. Według doniesień medialnych sprzedaż może odbyć się nawet za symboliczną kwotę jednego funta, a przyszły właściciel, mówi się o firmie inwestycyjnej Gordon Brothers, musiałby zainwestować około stu milionów funtów, by ustabilizować sytuację w spółce. W ramach restrukturyzacji rozważa się też zamknięcie nawet dwustu sklepów z ośmiuset dwudziestu pięciu obecnie otwartych, co może skutkować likwidacją tysięcy miejsc pracy. Poundland obecnie zatrudnia ponad szesnaście tysięcy osób i przez lata był znany z polityki cenowej wszystko za funta, tak jak u nas było kiedyś na przykład wszystko chyba za pięć złotych, jeżeli dobrze pamiętam. No i obecnie ceny są bardziej zróżnicowane, ale jak widać, żeby tradycji stało się zadość, to i cała sieć za funta może zostać sprzedana, a Pepco może pozbyć się problemu. No i myślę, że tego spółce należy życzyć. Z gospodarczych informacji Komisja Europejska zrewidowała przewidywania dotyczące polskiej i unijnej gospodarki. W najnowszym raporcie obniżono szacowany wzrost P K B Polski na bieżący rok z trzech i sześciu dziesiątych procent do trzech i trzech dziesiątych procent, a na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Komisja Europejska przewiduje wzrost na poziomie trzech procent. Jednocześnie inflacja w Polsce ma hamować i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiągnąć ma poziom trzy i sześć dziesiątych procent, a wcześniej prognozowano, że będzie to aż cztery i siedem dziesiątych procent. No i na sam koniec wracamy do tytułowej porażki inwestycyjnej. Dla stałych widzów tajemnicą nie będzie to, że w pewnym momencie zacząłem mieć straszną awersję do spółek gamingowych, mimo że mam, do, mam ich dosyć dużo w portfelu. Zresztą rozwijałem ten temat w tym odcinku, więc zachęcam, jeżeli ktoś ma ochotę. No i moją ogromną porażką inwestycyjną w portfelu była spółka Ten Square Games, którą zacząłem kupować już w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, uwaga, po pięćset złotych za akcję. Później w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uśredniałem cenę po dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. No i jak się okazało, spółka sobie systematycznie dalej spadała. Nie tylko wycena, ale też na przykład przychody. Po drodze oczywiście dostałem jakieś dywidendy, ale cały czas spółka męczyła. Męczyła niemiłosiernie. Mogłem ją przecież wyrzucić, ale od listopada do końca grudnia ubiegłego roku kupowałem systematycznie spółkę po cenach między innymi osiemdziesiąt złotych i niżej. I w sumie, jak się okazało, trafiłem bardzo blisko dołka z jednym z zakupów, bo chyba siedemdziesiąt dwa złote.
No i postanowiłem sobie tę pozycję znowu bardzo mocno uśrednić w dół, ale już z konkretnym planem, a nie tak jak wcześniej, po prostu w ciemno, można tak powiedzieć. Spodziewałem się zresztą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku skupu na wzór tego z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie za akcję oferowano sto dwadzieścia złotych, natomiast zarząd podjął decyzję o wypłacie dywidendy, prawie szesnaście złotych na akcję, więc to już robi wrażenie przy cenie akcji osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. No i patrząc na wykres, uprzedzając pytanie, wykresy pochodzą z MyFund, link znajdziecie w opisie, można byłoby się spodziewać, albo raczej oczekiwać, że spółka gdzieś w okolicy stu złotych w końcu zacznie się kręcić. Natomiast ten wzrost nie był tak duży, ale dzięki zakupom łącznie stu trzydziestu dwóch akcji w publicznym portfelu mi udało mocno się uśrednić cenę w dół, więc postanowiłem sprzedać moje akcje po niespełna dziewięćdziesiąt osiem złotych jakiś czas po ogłoszeniu dywidendy. No i w sumie jestem zadowolony, więc, więc co było tym błędem? Dlaczego ta inwestycja jest taką porażką? Otóż zarobiłem na tej inwestycji bardzo mało. Przez długi czas była ona na ogromnej stracie, bo siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Pierwszym dużym błędem była przede wszystkim moja fascynacja gamingiem, ale niestety w złym momencie, kiedy byliśmy w trakcie trwania Obywatela dziewiętnastego i po prostu gaming szybował do góry niezależnie co robił. Od tego czasu spółka systematycznie zarabia coraz mniej z roku na rok, z kwartału na kwartał. Zdarzają się oczywiście jakieś wyskoki i te przychody wydają się ustabilizować już w tym momencie, ale jednak są to rok do roku spadki. Kolejna sprawa to ślepe uśrednianie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mimo że była to na tamten moment mała pozycja w moim portfelu, to i tak uważam, że lepiej można było zainwestować te środki. Dalej samo trzymanie tej spółki było błędem, bo już dawno powinienem uciąć straty na tym koszmarku, który po prostu towarzyszył mi w moim portfelu. Finalnie udało się nieco zarobić, ale przez cztery lata był to jednocyfrowy zwrot. Przez ten czas wypracowany zysk, jeżeli można nazwać to zyskiem, zjadła po prostu inflacja. No i finalnie zacząłem szukać pomysłu na pozbycie się akcji i zacząłem ją skupować, by tą cenę sobie uśrednić w dół. Oczywiście tym razem już nie tak ślepo, ale po powtórnej analizie gdzieś tam udało mi się sensownie rozgryźć obecną sytuację spółki. Spółka w cenie osiemdziesiąt złotych i poniżej wypada obecnie na tanią, na wielu płaszczyznach mając dobrą sytuację finansową i mimo wszystko generując bardzo dużo gotówki, przy tym nie posiadając długów. Nie będzie oczywiście tutaj negatywnych wypowiedzi na temat spółki, bo ja dalej szansę tej spółce bym dał, natomiast ja już chcę się z nią rozstać. Niestety moje wspomnienia i awersja do gamingu przybrały na sile na tyle, że przestały mnie interesować małe perspektywiczne studia. Obecnie z polskiego gamingu jestem w stanie kupić tylko i wyłącznie C D Projekt. Cała historia ma drugie dno, bo też pokazywałem tylko akcje, które w zasadzie publikowałem w portfelu publicznym, który rzeczywiście publikuję na łamach kanału. No ale kupowałem też te akcje w portfelu prywatnym, którego już nie publikowałem. Jeśli dokładnie to policzyć, to stopa zwrotu na wszystkich akcjach, które posiadałem, we wszystkich portfelach, uwzględniając oczywiście wypłacone dywidendy, to stopa zwrotu wyniesie zawrotne trzy procent. Natomiast w portfelu publicznym było to aż jeden procent, więc całkiem spory zastrzyk gotówki jak na cztery lata inwestycji. Akcji pozbyłem się w majówkę, dokładnie drugiego maja i od tego czasu jestem szczęśliwie wolny od tej inwestycji. No i z czego jestem bardzo zadowolony, to że doprowadziłem tę pozycję do końca i w drugim etapie miałem konkretny plan, co i kiedy zrobię, dlatego tak ważna jest analiza, ale własna, nie czyjaś, bo na tej po prostu opierać się nie warto. I tutaj tak samo będę zarządzał pozycją na Big Cheese Studio, gdzie również mam bardzo dużą stratę, ale czekam na premierę Cooking Simulatora, bo po prostu to była moja teza do kupowania tej spółki. Pamiętajcie tylko proszę, że to nie jest porada inwestycyjna, to jest mój punkt widzenia na tą spółkę. Ja mogę czegoś nie dostrzegać albo coś źle e, interpretować, więc prosiłbym, żebyście własne analizy po prostu robili. Natomiast czy uważam, że to zła spółka? Nie. Wręcz przeciwnie, Ten Square Games jest ciekawą propozycją. Obecnie niestety wzrost, którego ja bym oczekiwał od tej spółki, nie jest możliwy, bo wydaje mi się, że dalej jesteśmy uzależnieni od tylko i wyłącznie dwóch gier. Natomiast to, co istotne, to spółce do tej pory nie udawało się zbytnio wprowadzać nowych propozycji, które rzeczywiście mogłyby zarabiać jakieś poważne pieniądze. Raczej ten wzrost pochodził z akwizycji innych spółek, więc tutaj jest, e, można powiedzieć, sprawa otwarta. Natomiast ja z tą e, inwestycją zdecydowałem się pożegnać. Natomiast oczywiście liczy się wynik, ale w ujęciu całego portfela. A ja tylko na koniec dodam, że warto nauczyć się akceptować straty, bo na giełdzie nie zawsze się zarabia na każdej inwestycji, którą się wykona, na każdym ruchu. Natomiast oczywiście liczy się wynik, ale w ujęciu całego portfela, bo z reguły jest tak, że większość spółek będzie zachowywać się jakoś przeciętnie, jedna czy dwie to będą totalne wtopy, a pojedyncze inwestycje będą ciągnąć cały portfel do góry, bo będą miały jakieś astronomiczne stopy zwrotu z konkretnymi wynikami. Dlatego straty warto również nauczyć się realizować. Tylko proszę, nie traktujcie jeszcze raz tego jako poradę inwestycyjną. Dzielę się jeszcze raz swoimi przemyśleniami na temat spółki. Ale zapraszam Was do nabijania się ze mnie w komentarzach, jak to taką fantastyczną inwestycję poczyniłem i ile na niej zarobiłem. A jeśli chcesz nauczyć się w łatwy sposób wyceniać spółki i nie powielać moich błędów inwestycyjnych z przeszłości, to może zainteresować Ciebie ten film, gdzie dowiesz się, jak szybko możesz oszacować swój potencjalny zarobek na konkretnej inwestycji. Zachęcam i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!